No, mogę powiedzieć, bo tu jest zapisane i dzisiaj jest osiemdziesiąta rocznica. Urodził się ósmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Obrze, w powiecie wolsztyńskim w Wielkopolsce. Naukę na poziomie podstawowym pobierał w miejscowości rodzinnej, a od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego w Wolsztynie. Po czterech latach złożył egzamin dojrzałości, a następnie rozpoczął pięcioletnie studia polonistyczne w Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. Swoją pierwszą pracę zawodową we wrześniu sześćdziesiątego drugiego roku podjął najpierw w Stęszewie jako nauczyciel języka polskiego w szkole podstawowej, po upływie roku w Liceum Ogólnokształcącym w Grodzisku Wielkopolskim. Przez kolejne cztery lata sprawował opiekę wychowawczą w internacie Zespołu Szkół, Szkół Rolniczych w Powodowie, natomiast pierwszego września, co jest już ważne z naszego punktu widzenia, pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku podjął się realizacji obowiązków kierownika działu zbiorów specjalnych Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zielonej Górze. Najdłuższym etapem w życiorysie zawodowym profesora okazał się związek z zielonogórskim środowiskiem akademickim. Jubilat swoje talenty ujawniał w Bibliotece Głównej Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Zielonej Górze.
Uważam, że rzeczą, która człowieka najbardziej trzyma przy życiu, to jest ciekawość. Ktoś, kto nie jest ciekawy świata, to nie wiem, co ma robić na tym świecie. I dlatego ja pomimo swoich osiemdziesięciu lat jestem tak cholernie ciekawy świata, że, że ciągle się będę uczył. Wolę siebie uczyć. A potem przy okazji, jeśli coś jeszcze inni z tego będą mieli, no to też znakomicie.